Siema mordeczki, w James. Słuchajcie, mogę zrobić w końcu jedną kartę na 15 level. Hura. 15 elite level. No i szukałem jednej karty. To jest jedna karta z tego deku. Strzelajcie, jaka to jest. Macie 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Nie, to nie będzie Graveyard na 15 level. To będzie Baby Dragon. No bo teoretycznie Baby Dragon jest w lawie. Czyli nie grać tym gównem nigdy. Jest w golemie. Czasami jest. Why not? Baby D. Jest w Splash Yardzie Baby D. Gdzieś tam jeszcze jest? Gdzieś tam pewnie jeszcze jest. Także no, niech będzie Baby D. No po prostu zrobimy Baby Dragona. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także hop, add cards. Zobaczcie, Baby Dragon add 50. Let's go, let's go, let's go. Jest. Piękna sprawa, Baby D. Upgrade available. Upgrade free. Jest free 15 level. No coś pięknego. Baby Dragon na 15 levelu, czyli coś pięknego. Robimy screena, bank, elite. Jak to pięknie wygląda elite. Macie już jakieś karty na 15 levelu? Dajcie znać, jakie macie. Albo jaką pierwszą kartę zrobiliście na 15 levelu. U mnie jest Baby Dragon, no i teraz trzeba go przetestować. No ja wracam do Splash Yarda, bo na ostatnim live'ie, no, nie warto wspominać ostatniego live'a. Działo się tam bardzo dużo złych rzeczy, za co była odpowiedzialna lawa i Firecrackerka, także miejmy nadzieję, że tego nie wywrócimy nigdy więcej, absolutnie. Czyli zmieniamy na drugi, nie na ligę, tylko na Trophy Road. 9K do wbicia, ja mam póki co 8128, wypadł mi też Shrek jako pierwszy banner, także zmieniłem banner całkiem taki fajny, zielony. Jeszcze nick zmienię i będzie fajnie. Także widzimy się za chwilkę na arenie i zobaczymy, co ten Baby D potrafi na 15 levelu. Bęk, dobrze. Jesteśmy, cyk, jesteśmy w grze. Uhuhu. Kolega ma animowany banner, także grubo. 14 level Kinga, okej. To powiedzmy, że na dzień dobry mam już... Nie wiem, ile mam przewagi, jeżeli gość ma 14 level Kinga, ja mam 15. Jaką mam przewagę na towerze? Ktoś to wie? O Jezus. Troszkę za wcześnie, ale guys, to jest niewykluczone, że to będzie mirror. Czyli splash yard na splash yard, czyli coś, czego ja nie lubię grać. Bardzo nie lubię grać mirrorów, ale zobaczcie, bo tam już jest 15 level tego mojego Baby Dragona. Czy on tego 14 porobi? No musi, ale jakoś specjalnie więcej HP mu nie zostało. No dobra. No i tak, Graveyard na Graveyard i on ma niestety tą wersję z AI.
Kamikadze mówił, żeby bronić Graveyarda nie Poisonem, tylko Troopsami. No ale dobra. Teraz chyba trzeba było jednak bronić Poisonem. No i defense wyszedł ładny. Rycerz się cały czas trzyma przy życiu. Oczywiście nic z tego nie wyjdzie. Musimy budować ponownie tego pusha, powiedzmy. Na spokojnie. No on ma Skelly Kinga, więc teoretycznie może na oba towery cisnąć. Dobra, zobaczymy, coś z tego wyjdzie. Na razie nie panikujmy. Kolega mnie chciał tu spoisonować, właśnie to uczynił. Niestety. Chyba nie będę leciał na razie tym jeszcze. Chociaż on nie ma poisona, to mogłem polecieć chyba, nie? Nie miał poisona na defense, mogłem polecieć. No trudno. Może za chwilę polecimy? W sumie? Czemu nie? Dorzucę barrela, nie wiem do końca, dlaczego go dorzuciłem. Nie, nie chcę jeszcze. Jeszcze poszukam jakiejś lepszej okazji, nie wiem. Poszukam jeszcze jakiejś okazji. Ciekawe, czy tu będzie poisonował chłopak. Ja tutaj mam teraz całkiem value poisona chyba. Niestety, ale coś mi tam padło. Wizard jest. No chłop ma 1000 HP przewagi. Ja jeszcze nie drasnąłem mu wieży, także średnio najeżdża mocno. Chyba muszę jednak zaczynać po prostu tego graveyarda puszczać. What? Dobry teraz poleciał z mojej strony wszystko w sumie. Ja teraz lecę graveyardem. Okej, on daje do obrony Poisona. Ja dorzucam wszystko w sumie, co mam. Też nie jestem do końca przekonany, że to jest very nice, good pomysł. Teraz ten barrel wydaje mi się, że jest dobrym pomysłem. On już chyba ma... Nie miał Skelly Kinga, okej. Chyba nie wyłączyłem powiadomień, więc wypadałoby to zrobić w tym momencie właśnie. Dobra, on ma Skelly Kinga już, na pewno na ręce. A ja mam duży push na ręce. Zobaczymy, jak to wyjdzie w takim razie. Chyba to muszę ściągnąć jakimś tornadem w ciemno. Oj, oj, oj. Dobra, Poisona zostawiam sobie. Wszystkie barby padły. On tam co nieco się podładował. Wiadomo. Zastanawiam się nad Poisonem tego. O, teraz się nie będę zastanawiał, tylko od razu to spoisonuję. Na pewno. Na pewno, na pewno, na pewno. I polecę z Dobra, a on daje dobra, Poison Defense. Okej. Okej. Mała, ale jednak przewaga jest. Eli razy 3, także tutaj chyba trzeba się sprężyć trochę, guys. Damy tak, żeby zablokować coś tam zablokować. Damy tu Poisona. Tu damy tak. Tak. Na razie defense. Na razie defense. Skupmy się na defense, guys. Defense nas uratuje. Tyk. Lecimy w tym momencie z Graveyard plus Poison. 30 sekund zostało. Tornado trzeba dać, żeby Baby D robił splash damage, jak największy. No nie taki duży, jakbym chciał, ale zawsze coś. Drugiego defense. I teoretycznie co? Poison ja dam. I nie powinno być tak źle chyba. Zagrałem bardzo na spokoju ten mecz. Żeby co? Żeby wygrać. I się udało wygrać. Także fajnie. Bardzo fajnie. Na spokojnie. Mirror. Wygrałem o 1046 HP. Wydaje mi się, że to nie jest akurat różnica Towera o jeden level Kinga. No nie zagrałem źle. Dobrze, że jednak chyba tak na spokojnie grałem. Nie puszowałem niepotrzebnie. Defense, defense, defense. Nie wiem, chyba będę musiał wrócić powoli do tego Splash Yarda. Zwłaszcza na... Jeszcze teoretycznie mogę wziąć muchę zamiast Ice Wizarda. Nie będzie splash damage'a, ale mucha jest na booście. Więc też byłaby na 15 levelu. Jest jeszcze taki Graveyard Mortar. Teoretycznie miałbym Mortar też na 15 levelu, no ale zobaczymy. Na razie typical Splash Yard. Baby D wygląda świetnie. Fantastycznie wygląda Baby D, guys. Coś pięknego. Cieszę się z Baby D. Dajcie mi znać w komentarzu koniecznie u siebie, jaką wy macie kartę na 15 levelu, jeżeli jakąś macie oczywiście. Bo jak widzicie, ja już mam i jestem już w połowie do 56 levelu Kinga. Zobaczcie, mam 8, 4,5, a potrzebne jest 150. Już połowa. Nice, szybko leci w miarę. Nie zwróciłem uwagi, ale się nagrało. Ile expa z 14 na 15 level Kinga wskoczyło? Chyba dużo, chyba dużo. Napiszcie w komentarzu też, guys. Bo ja jestem taki edytor, że pewnie tego nie dam na filmiku. Może dam jednak, jak policzę. Ale wy też zawsze możecie napisać. Także fajnie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich gorąco, ciepło, oprócz wszystkich, którzy używają i są obrzydliwymi, paskudnymi abuzerami lawy, kamyk i ekipa. Nie pozdrawiam. A reszta jak najbardziej golem. Oczywiście better than lava. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia następnym razem. YOLO!